Pana Tomka Tułacza, witam serdecznie naszego szkoleniowca Pawła Wtorka, witam wszystkich dziennikarzy na konferencji prasowej po meczu Stal Resovia. Wynik znany jeden zero dla gości. Bardzo proszę trenera Resovii o krótkie podsumowanie spotkania.
Typowy mecz derby Podkarpacia. Dużo walki, dużo zaangażowania. Strzeliliśmy bramkę po stałym fragmencie. Mieliśmy okazję na wyjście na dwa zero, bo pięknie wykorzystał sytuację sam na sam. Nie od tego momentu wkradła się duża nerwowość, nie wiem, zawodnicy jakby chcieli dotrzymać ten wynik. Uczulałem ich w drugiej połowie, że jeżeli że nie możemy wyjść na drugą połowę i myśleć o tym, żeby ten jeden zero do, dowieść. Niestety mm, po przerwie, oprócz stałych fragmentów, to nie stworzyliśmy y, zbyt dużo sytuacji, a wynikało to z tego, że nie, nie potrafiliśmy skontrować. Ostatnie, ostatniego podania nie potrafiliśmy zagrać, bo były takie możliwości, ale trzeba też powiedzieć, że mieliśmy trochę szczęścia przy stałych fragmentach przeciwnika. Cieszę się ze zwycięstwa i bardzo mocno dopinguję Pawła, żeby utrzymał Stalową Wolę w drugiej lidze, bo jest moim serdecznym przyjacielem i myślę, że to jest odpowiedni człowiek na odpowiednim stanowisku. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Tułaczowi. Bardzo proszę trenera Wtorka teraz o krótkie podsumowanie.
Dziękuję za reklamę coachowi i gratuluję zwycięstwa. Z przebiegu meczu uważam, że najsprawiedliwszym wynikiem byłby remis, no ale, ale mówię, jak się takich sytuacji nie wykorzystuje, no to niestety meczu nie można wygrać. Typowy mecz walki, derbowy, tak jak Tomek powiedział, i myślę, że pretensje możemy mieć tylko do siebie, bo tracimy bramkę po naszym błędzie ewidentnym. Takich bramek nie możemy tracić i później te sytuacje, które mamy w samej końcówce, no to wypada zamienić na bramkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję trenerowi. Proszę bardzo, pytania do trenerów. Przedstawiamy się.
Kieler Dnia do, do trenera gospodarzy. Panie trenerze, chciałem zapytać, wie pan, że wiem, że nie będzie pan chciał wskazywać palcem, ale może spróbujmy. Kto jest winny straty bramki?
Myślę, że to nie jest moment najlepszy na mówienie, kto jest winny stracie bramki. Także no, spokojnie sobie trzeba to przeanalizować i ogólnie cała drużyna, to nie był jakiś indywidualny błąd, bo ta piłka odbijała się parę razy, także mówię, ciężko wskazywać teraz jakiegoś winowajcę tej, tej, tej porażki, także nie doszukujmy się takich rzeczy i, i spokojnie przeanalizujemy sobie, bo to jest kolejny stały fragment, z którego tracimy bramkę.
A kto jest winien, że nie strzeliliśmy bramki?
Panowie zadajecie, przepraszam Paweł, że ja tutaj trudne pytania.
Pytanie.
Ja grałem na Puszczy, świetny mecz. No, zespół grał dwie, dwie klasy lepiej niż dzisiaj i przegraliśmy, nie wykorzystując trzech stuprocentowych sytuacji karnego. Dzisiaj podobna historia zdarzyła się w końcówce, myśmy mieli trochę szczęścia i to są bardzo trudne pytania, które pan zadaje.
Proszę bardzo, kolejne.
Zapytam o, o bo piłkarze Stali i kibice też tam oczywiście reagowali, że, że, że była ręka w, w, tam, w, w tej końcówce. Jak panowie to oceniają?
Wie pan co, z mojego punktu, ja, no, ciężko mi powiedzieć, siedzę na y, jeszcze ławki są tak ustawione, że no, jakbyśmy usiedli, to bym widział samą trawę. Stoimy z daleka, po skosie, była walka w powietrzu, no ciężko mi to ocenić. Nie wiem, Paweł, może ty bliżej, może ten, żeby no...
Ja chciałbym, ja chciałbym, żeby był karny, no ale niestety sędzia nie gwizdnął i to wszystko. No to nie szukajmy tam u sędziego jakichś rzeczy. Mamy takie sytuacje, które trzeba zamienić na bramkę.
No ale trzy porażki z rzędu trzeba, no, kibice się zaczynają poważnie martwić, prawda? Co, co, co to dalej? Bo teraz jest Pelikan bardzo wymagający przeciwnik, potem jest Siarka Tarnobrzeg.
Żadnego, żaden mecz nie jest łatwy. Mamy kadrę, jaką mamy. Tak naprawdę z meczu na mecz wypadają nam następni ludzie. Zostało nas może piętnastu, czternastu do gry. Także to nie ma co się ukrywać, nie ma co chować głowy w piasek. Trzeba tymi ludźmi, którzy są, podnieść się i grać dalej.
I żaden nie wróci z tych nieobecnych na, na, na środę, tak?
I czy na Pelikan ktoś wypada? Za kartki na przykład?
Getting, Gettinger.
U.
Czy Gettinger dostanie jakąś dodatkową burę za takie nieodpowiedzialne zachowanie?
Nie no, ta kartka to jest skandal, to nie ma nawet o czym mówić. Już żeśmy na ten temat z nim rozmawiali. No, to jest niedopuszczalne, niedopuszczalne.
Ale wy, panowie, ja coś powiem, jakaś jest tendencja y, nieprawdopodobna karania, przecież to są emocje. Ci chłopcy, y, widzicie, może piłki nie było dzisiaj zbyt dużo, ale emocji, zaangażowania tym chłopakom nie można odmówić. Zdawali sobie sprawę jedni i drudzy, jak ważny jest to mecz i, i im zaangażowanie możemy odmówić. Są nerwy i sędzia też powinien to czuć, a nie karać dlatego, że sobie jeden drugiemu coś powiedział. Takie jest moje zdanie. Graliśmy w piłkę, Paweł, i, i emocje towarzyszą, tak jak kibicom towarzyszą, tak piłkarzom i trenerom. I, i nie uważam, że któryś z nich się jakoś skandalicznie zachował, żeby popchnął, odepchnął, uderzył. I, i, i nie, nie chcę tutaj absolutnie zwalać winy na jakieś decyzje sędziego, ale, ale no muszą sędziowie brać pod uwagę też i taki aspekt sprawy, jak, jak y, mecz między y, sąsiednimi miastami, klubami i, i, i że one wywołują też takie dodatkowe emocje.
Sędzia Warosław ukraiński zna. Dlatego.
No nie wiem, co mogę panu powiedzieć. Ja też nie jestem za mocnym ukraińskim.
Ja też.
Skoro nie ma pytań,